Za nami kolejny Piano-Tężnia Festiwal. Tym razem na plenerowej scenie wystąpił Piotr Sałajczyk.
Podczas dzisiejszego koncertu zabrzmi zarówno muzyka polska, ta nieco niesłusznie zapomniana, bo będzie to muzyka Władysława Żeleńskiego, będzie to wielki polonez Fis-dur op. 6 Juliusza Zarębskiego, czyli tych kompozytorów, których na co dzień nieczęsto możemy usłyszeć na polskich estradach, ale będzie również wspaniała sonata Beethovena, 17. sonata fortepianowa Beethovena, a także coś bardziej rozrywkowego, jazzującego. Będą to na koniec trzy preludia jazzowe George'a Gershwina. To bardzo cieszy, że jest dla kogo grać, że przychodzą słuchacze, że odbierają muzykę, że po prostu koncerty cieszą się jak dotąd rzeczywiście dużym uznaniem, dużą popularnością. Oby tak było dalej.
Koncerty odbywać się będą do końca wakacji w każde niedzielne popołudnie aż do 22 sierpnia. Wstęp na wydarzenie jest bezpłatny, a wybrane koncerty będą transmitowane online.